Radio Parada dziewięćdziesiąt sześć F M.
Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Bibianna Muszyńska, psycholog, specjalista psychologii klinicznej.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy o miłości i porozmawiamy o osobach, które najpierw się kochają, później się rozstają i pracują w jednej firmie. Ale najpierw to chciałabym się od pani dowiedzieć, co to jest miłość, czy jest jakaś definicja miłości i jak my to definiujemy.
Definicji pewnie jest całkiem sporo od bardzo dawna tworzonych. O miłości wiemy, że to nie jest tylko emocja, że jest w miłości komponent emocjonalny, czyli ten, który jest taki psychofizyczny i fizjologiczny także, bo przecież miłość odczuwamy w ciele i ona uruchamia różne procesy w nas, ale w miłości jest też bardzo silny element rozumowy, intelektualny czy poznawczy. I ja to czasem porównuję do zaufania. O, to troszeczkę łatwiej to może wyczuć, dlatego że my przecież możemy w wielu sytuacjach, w wielu relacjach wybrać, że komuś ufamy. Zaufanie nie tylko się czuje, ale zaufanie jest pewnym wyborem. Nie znam cię jeszcze dobrze, ale ci zaufam, trochę w ciemno. Albo pomimo, że zrobiłeś mi coś przykrego, to spróbuję ci nadal ufać. Decyduję, że nadal ci ufam. I z miłością też jest podobnie, że to nie jest to zakochanie, że, że na etapie flirtu często jeszcze nie czujemy miłości, a fizjologia jest już cała zaangażowana, emocje bardzo różne już szaleją, zwykle dość miłe, choć nie jest to tylko miły stan. Natomiast miłość przez to, że tam jest też rozum zaangażowany, jest już bardziej stabilna.
To jeszcze zapytam, taka miłość, ile potrafi trwać?
Ona może być wieloletnia, dlatego że miłość właśnie przez to, że jest i emocjonalna, i intelektualna, i, i, i jakimś właśnie takim procesem jest, procesem wyboru, jest decyzją. Ja bym jeszcze się zastanowiła, czy na pewnym takim duchowym poziomie nie jest też, nie, nie, niedobrze byłoby też patrzeć na miłość jako na pewnego rodzaju łaskę czy doświadczenie. Trochę wracam do poprzedniego pytania, bo myślę o tym, że łatwiej nam kochać, kiedy doświadczyliśmy miłości, czyli kiedy mieliśmy taką właśnie łaskę bycia kochanym, na przykład we wczesnym dzieciństwie, czy, czy później, w późniejszym, kiedy mamy doświadczenie bycia kochanym, innymi słowy bycia akceptowanym bezwarunkowo, be-, bez jakiegoś by-, bycia jakimś dla kogoś albo bez zachowywania się czy odczuwania w sposób specjalny dla kogoś. Je- jeśli ktoś nas akceptuje takimi, jakimi jesteśmy, z wszystkimi naszymi cechami, w ciemno, nawet z takimi, których jeszcze nie zna, albo takimi, które są dla niego trudne do przyjęcia i mimo to nas przyjmuje, akceptuje, wie, że tacy jesteśmy i chce nadal być, to mieć doświadczenie, że tacy dla kogoś jesteśmy, bardzo mocno ułatwia czuć coś takiego do kogoś. Miłość może trwać bardzo długo, wrócę teraz do tego, o co pani zapytała, dlatego że czuć miłość, czy wymieniać z kimś miłość, w ogóle nie wyklucza tego, że sytuacyjnie można czuć złość do tego kogoś, że sytuacyjnie można kogoś nie lubić za coś tam, że sytuacyjnie można być smutnym przez tego kogoś, kogo kochamy i kto kocha nas, bo miłość nad tym wszystkim jest trochę jak taki namiot.
To teraz powiem tak, że żyjemy w kulturze, w której spełniona miłość bywa przedstawiana jako ostateczny i najważniejszy symbol udanego życia. Gdy w to uwierzymy, to niespełnione uczucie może być wręcz niebezpieczne. I teraz zastanówmy się, a w zasadzie to panią bym o to poprosiła. Jesteśmy właśnie w takiej sytuacji z osobą, z którą spotykamy się na co dzień w firmie. Pracujemy w firmie z tą osobą. Co to znaczy, że może być to dla nas niebezpieczne?
Może być oczywiście na wielu poziomach, dla nas i dla tej osoby, bo jeśli mówimy o jakimś niespełnionym uczuciu, no znów można by się cofnąć o krok czy pół kroku i zastanowić, czy nie jest tak, że mieliśmy niewłaściwe, czy może niedojrzałe albo zbudowane na fantazji wyobrażenie zarówno o miłości, jak i o tej osobie, co się dość często zdarza w związkach, że idealizowanie na etapie flirtu albo zakochania przenosimy i właściwie nie funkcjonujemy z osobą, nie oglądamy jej prawdziwego funkcjonowania, zachowań, cech, reakcji w różnych sytuacjach, tylko funkcjonujemy z jakimś takim hologramem, którego, który jest zbudowany z naszych fantazji i potrzeb i nie, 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 nie reagujemy na to, że no przecież ten człowiek tak naprawdę, no nie wiem, choćby wcale nie lubi spacerować i nigdy nam nie mówił, że lubi spacerować. Okej, na etapie zakochania chodził na spacery, bo to się robi, różne rzeczy się robi na etapie zakochania, a tymczasem czujemy się rozczarowani, bo tak jakby się rozbijamy o własne fantazje, czy o własną, o własne idealizowanie człowieka, który idealny nie jest i może nawet nigdy nie był, tylko chcieliśmy go tak oglądać.
A przez to możemy być raniący. Ja kiedyś usłyszałam od y, takiego mojego y, bliskiego kolegi właśnie coś takiego, że idealizowanie niesie w sobie takie wielkie ryzyko, zarówno dla osoby, która idealizuje, bo ona po prostu będzie rozczarowana prędzej czy później, ale też wtedy, kiedy zacznie być rozczarowana, będzie raniąca dla tej osoby, którą idealizowała. Nawet jeśli ta osoba była zawsze szczera. I to niestety jest jedno ze źródeł tego, co może nas później spotykać, kiedy miłość albo minie, albo kiedy nigdy jej nie było, byliśmy w relacji, w tej relacji bardziej dominowało zakochanie i właśnie idealizowanie, fantazjowanie na temat drugiego człowieka, a potem przyszło nam się rozstać, natomiast rozstanie nie może się zrealizować w, w takiej, w, w pełnym znaczeniu tego, czym je, czym jest, czy powinno być rozstanie, ponieważ musimy nieustająco, codziennie spotykać się w pracy. I w tej pracy być może nawet jesteśmy w jakiejś relacji, w jakiejś zależności służbowej.
No właśnie, czyli przydałoby się tu trochę dystansu i sprytu, żeby ulżyć sobie w bólu, no i w tej sytuacji, no bo może nie chcemy tej pracy zmienić, może jednak ta praca nas satysfakcjonuje, no ale ta osoba, którą widzimy od czasu do czasu, bo nie zawsze się ogląda, nie zawsze jest taka sytuacja, że się mijamy na korytarzu. No niemniej jednak, żeby nie patrzeć na tą swoją miłość, no i nie wciągać tego, co przeżywamy, tego rozpadu, tego związku na oczach kolegów z pracy i szefów, no to rzeczywiście trzeba trochę dystansu, sprytu.
Ja myślę, że potrzeba dystansu y, rzeczywiście do siebie i do całej sprawy, choć to akurat jest najtrudniejsze, bo przecież rozstanie wiąże się z ogromną ilością zmieniających się emocji, y, które co i rusz mogą w nas wykwitać, y, ale pe- pewnego, pe- pewnej dojrzałości i odpowiedzialności za, za, za wiele rzeczy tutaj w tym wypadku. Wiele rzeczy trzeba tutaj mieć na uwadze, czy brać pod uwagę. No bo tak, gdyby spróbować to wszystko uporządkować, to trzeba powiedzieć, że rozstanie dotyczy dwóch osób i rozstanie wcale nie zawsze jest takim prostym i serialowym. Dwie osoby są w tej samej sytuacji emocjonalnej, to znaczy równo i zgodnie poczuły, że ich uczucie zgasło i powinny się rozstać. Bo to po prostu jest wariant idealny, dlatego że jeśli ludzie by się tak rozstawali, to dzięki tej, takiemu spokojowi i wychłodzeniu emocji mogliby już tydzień po rozstaniu iść na wspólną kawę czy dalej pracować. Natomiast rozstanie to bardzo często jest decyzja jednej strony i brak zgody albo jeszcze pełnia uczuć w drugiej stronie.
A jeszcze gorzej, jak druga strona jest tym zaskoczona.
Na przykład. Na przykład. I to nawet nie dlatego, że wcześniej nie było ostrzeżeń. Czasami jest tak, że my lekceważymy, że my w ogóle nie traktujemy poważnie, kiedy człowiek mówi do nas, słuchaj, ja nie daję rady już w tym związku, mnie tutaj coś ciśnie, mnie tutaj nie odpowiada, ja nie chcę tak funkcjonować. Dlatego, że czasami ludzie mają skłonność do tego, żeby słuchać tego, ale nie słyszeć, czyli komunikat wpada i jakby wylatuje mniej więcej w tym samym tempie, tak jakbyśmy myśleli sobie o drugim człowieku, że on nie wie, co mówi, co w ogóle jest bardzo krzywdzące. Nie, to nie może być prawda, że ja to słyszę. Czasami to wynika z tego, jak silnie, jak silne są nasze emocje. Nie dopuszczamy, że ktoś chciałby nas zostawić, bo my go jeszcze bardzo kochamy, czy tam mamy przywiązanie do niego, to nie musi być miłość, czy jeszcze jakieś inne emocje.
No, ja bym tutaj przytoczyła coś takiego, że dla jednej osoby może być to więź, a dla drugiej więzienie.
Natomiast może tak być. Zdecydowanie tak może być. Relacje są przecież bardzo różne. To, to, kiedy jedna osoba chce się już wyzwalać z więzienia, dla drugiego może być samym centrum miłości, bo ta osoba tak właśnie widzi, rozumie i realizuje miłość czy związek. I teraz, jeśli tak jest, że to jest niesymetryczne, że to nie jest we wspólnym ustaleniu, albo to jest w takim pseudo-ustaleniu, ponieważ ludzie czasami w miłości, czy mając jeszcze, będąc jeszcze w uczuciach do drugiego człowieka, zgadzają się na coś, sądząc, że ta zgoda jest środkiem do tego, żeby tę osobę za jakiś czas odzyskać, bo takie coś też się zdarza. Powiem teraz, że się zgadzam na rozstanie, ale potem będę blisko i będę pokazywać, jak dobrze funkcjonuję, jakim jestem fajnym człowiekiem i przez to on, ona wróci, przekona się do mnie, zobaczy, co stracił, straciła.
No, to może się nawet i udać czasami. Zależy tylko, z jakiego powodu to rozstanie nastąpiło. Mo-
Jasne, ale może też być dość oszukańcze, prawda? Bo może być tak, że w tej rozpaczy decydujemy się na funkcjonowanie zupełnie inne niż y, z-, zgodne z naszym charakterem, osobowością, temperamentem i kiedy związek się odnowi, no to siłą rzeczy prędzej czy później wracamy do swojego funkcjonowania, tego, które jest zgodne z nami, takie prawdziwe.
Można zadać pytanie, w co grają ludzie, w co zaczynamy grać.
Tak, zdecydowanie tak. Więc ta sytuacja rozstaniowa może być na bardzo wiele sposobów skomplikowana. I teraz tak, jeśli ludzie się rozstają, jedno wie, że chce, a drugie wie, że nie chce, albo wcale nie chce tak jak tamta osoba, nie ma tyle samoprzekonania, to
A, a jeszcze, jeszcze może być tak, że czuję się upokorzone, bo to na przykład ona ze mną się rozstała. To szkoda, że ja pierwszy się z nią nie rozstałem.
ta, tak, to ty, ty, tych emocji, które są związane z byciem czy z uczuciem bycia porzuconym, zostawionym, no, tam może być mnóstwo emocji.
<laughs>
W związku z tym najczystsza sytuacja, najbezpieczniejsza z psychologicznego punktu widzenia, to jest sytuacja, kiedy ludzie się rozstają i nie widują, nie kontaktują już później. Jeśli to jest tylko możliwe, jeśli nie mają dzieci, nie mają wspólnych interesów, to takie coś jest jak najbardziej wskazane. Wszelkie kwestie zostańmy przyjaciółmi możemy sobie włączać po roku. Tak? Taki rok prawdziwej przerwy, kontaktowanie się tylko w sytuacjach absolutnie niezbędnych, najlepiej jeszcze wiadomościami, a nie kontaktowanie bezpośrednie, na, najbardziej pomaga ludziom w rozstaniu. Ja wiem, że to może brzmieć okrutnie, że wiele osób, które ym, się rozstają, nie, nie wierzy w to. Ja to, ja to po prostu znam z gabinetu, że to brzmi niewiarygodnie, tak jakbym nie wiedziała, jak, jakie to jest cierpienie. Właśnie dlatego, że wiem, jakie to jest cierpienie, wiem jednocześnie, że spotykanie się niestety wzbudza nadzieję na to, że coś się jeszcze da zrobić. A ta nadzieja może być zupełnie bezzasadna. Dlatego, że ten, kto wie, że się chce rozstać, może z grzeczności, dobrego wychowania albo żeby swoje wyrzuty sumienia ukoić, spotykać się tylko grzecznościowo, kompletnie już bez żadnych uczuć i bez czegokolwiek, co łączy. Spotkam się, proszę, żeby mieć święty spokój, żeby mnie sumienie nie dręczyło, że taki ze mnie okrutnik czy okrutniczka, a spotkanie w drugim człowieku, w tej porzuconej stronie buduje nadzieję, no bo skoro było miło, skoro spokojnie porozmawialiśmy, skoro ta kawa się przedłużyła o ciastko, to może jest nadzieja, może jak się bardziej postaram, to jednak do siebie wrócimy. I każde tego rodzaju spotkanie, każda rozmowa, każda miła wymiana es em esów albo dzielenie się swoimi e, bieżącymi problemami może niestety wydłużać czas żałoby czyli żalu po rozstaniu, po stracie.
Czasami bywa tak, że już jedna osoba jest w związku i druga też jest w związku. Minęły trzy lata. Spotykają się w pracy. Jak powinny te relacje między nimi wyglądać?
No jeżeli tylko to jest możliwe, to jako relacje czysto koleżeńskie, czy takie zawodowo-towarzyskie. No bo gdyby stopniować, tak, no to mamy znajomych, trochę bliżej mamy kolegów, niektórzy mówią jeszcze kumpli, co jest taką bliższą formą koleżeństwa. To powinny być relacje, które są ustawione w trybie zawodowym, chyba że rzeczywiście już nie mamy do siebie żadnych żali, żadnych emocji i możemy się kolegować. Natomiast je-, jeśli bycie w nowych relacjach rzeczywiście może bardzo upraszczać sprawę, bo jeśli te nowe relacje są dobre, stabilne, e, tak, to, to na nich się opieramy i w tym momencie kontakt z byłym partnerem, partnerką, e, nic nam nie robi. Tak? On wtedy właściwie nawet można powiedzieć dzięki związkowi może być utrzymywany w tej zdrowej, e, odległości, w zdrowym dystansie, na czysto zawodowym poziomie. Natomiast dla mnie najbardziej, według mnie najbardziej niebezpieczna sytuacja to jest ta, w której się rozstajemy, sytuacja jest świeża, a nie możemy się nie widywać, ponieważ pracujemy razem. I to jest bardzo obciążające, bo każde miłe zachowanie może w tym porzuconym człowieku budzić nadzieję, ojej, to mo-, może to nie jest tylko tak, że w pracy, tylko to jest dlatego, że da się wrócić. Ale przecież na etapie rozstawania jesteśmy w różnych stanach emocjonalnych. Jest taki etap, kiedy mamy w sobie ogromną ilość złości, wściekłości, żalu, nie tylko o porzucenie, ale wtedy też możemy przerabiać różne stare sytuacje. Że było jakoś niefajnie, że ten ktoś coś zrobił niemiłego, jaki był rozczarowujący. I kiedy na co dzień widzimy osobę, która jest źródłem naszej złości, frustracji, wściekłości, poczucia poniżenia, bycia porzuconym, no to tak naprawdę te emocje właściwie są nieustająco podsycane. To, co jest procesem, który jest niemiły, ale który gaśnie z czasem, właściwie jest wydłużane w taki niezdrowy sposób i może się też rozlewać niestety nie, nie między dwiema osobami, tylko może się też rozlewać na to, co w miejscu pracy, na inne osoby i na jakość pracy.
Tu jest słuszna uwaga. To omówiłyśmy taki związek, gdzie jesteśmy partnerami, a co w przypadku, kiedy jest to małżeństwo, doszło do rozwodu, no ale pracujemy razem, to trochę inaczej wygląda, bo jest na przykład jedna firma.
To jest trudne, bo jest jedna firma I jeśli jeszcze jest tak, że małżeństwo ma dzieci, sytuacja małżeństw czy takich długotrwałych związków, w którym, w którym łączników może być więcej, to jest sytuacja, która z definicji zakłada, że rozstanie nie zakończy, nie ma możliwości zakończenia rozstania niewidywaniem się i niekontaktowaniem się, ponieważ mamy sytuację choćby właśnie wspólnej firmy, czy y, dzieci wspólnych, czy jeszcze tam jakichś zależności, y, ze względu na które kontakt powinien być podtrzymywany i powinien on być na, ze względu na obie strony na jakimś dobrym, kulturalnym em, poziomie, w którym jest też dużo wzajemnego szacunku. Więc jest to czasami niezwykle trudne, zwłaszcza jeśli rozstanie na przykład było rozstaniem przez zdradę albo decyzją jednej strony bez zgody drugiej, czy takiej emocjonalnej zgody drugiej strony. To, to, to tak, to jest trudne.
Takie roz...
Znamy sytuację, kiedy na, na pracy, na tym, na jakości pracy, czy w ogóle na tym, że firma zaczyna źle szwankować, bo któraś ze stron źle w niej pracuje, jest już mniej zainteresowana, czy na dzieci, na dzieciach odgrywamy swoje pretensje do, do byłego partnera czy partnerki.
Komfortowa sytuacja rzeczywiście jest wtedy, kiedy rozstanie odbywa się przez dwie strony. Obie strony są tym zainteresowane, ale to jest chyba rzadkość.
Tak, zwykle takie coś się dzieje wtedy, kiedy albo obie strony w równie dojrzały sposób dochodzą do tego, że my nie damy raz, rady razem, my nie stworzymy dobrego związku. Paradoksalnie czasem jest tak, że osoby, które potrafią zgodnie stwierdzić, marna z nas para, te osoby potrafią się później bardzo szanować, a nawet żyć w przyjaźni. Możemy się przyjaźnić, możemy się kumplować i bardzo nam to wychodzi, nie wychodzi nam życie razem, nie wychodzi nam tworzenie związku. Albo kiedy obie osoby zgodnie stwierdzą, że zgasło między nami i naprawdę oboje to czujemy. Wtedy jest, wtedy jest myślę łatwiej.
Ale jak trzeba być dojrzałym, żeby to powiedzieć i żeby to zrobić? Wygasło uczucie między nami, więc się rozstańmy, to będzie z korzyścią obopólną, ale na ogół to jest tak, że jedna osoba to rozumie i chce z różnych powodów, bo ma jakiegoś partnera, a druga nie ma partnera, to nie chce kończyć mimo wszystko tego związku.
No, ja bym się tutaj na moment zatrzymała, bo jeżeli związek jest i jedna z osób ma już partnera, no to umówmy się o dojrzałości, to my tutaj średnio możemy mówić. Chyba że to jest coś takiego, że ta, ta osoba bardzo dawno już, no dobra, Wycofuję się z tego, bo to trochę zabrzmiało jak takie ocenianie, a przecież sytuację zawsze należy indywidualnie oglądać, bo przecież może być tak, że ktoś dawno już komunikuje, że chce wyjść z tej relacji i przez upór drugiej strony, ym, nie, nie jest to możliwe, choć chyba już teraz coraz, coraz trudniej się obronić czymś takim, że to jest niemożliwe. E, i wchodzimy w nową relację, bo jednak psychologicznie dla wszystkich stron i z szacunku dla tej osoby, z którą jesteśmy w nowej relacji, byłoby dobrze, żeby stara relacja była jednak zakończona. Ja już się nie upieram przy tym, jak długo wcześniej ona powinna być zakończona, ale jednak tworzenie relacji z mężem, żoną czy stałym partnerem za plecami i niezakończonym związku jest, trochę pachnie jakimś rodzajem nieuczciwości wobec tego nowego człowieka w naszym życiu.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była Bibianna Muszyńska, psycholog, specjalista psychologii klinicznej.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Druga część audycji już jutro o godzinie dziewiątej piętnaście, a z niej dowiecie się między innymi, na czym polega terapia małżeńska, czy ludzie potrafią ze sobą rozmawiać, a także kiedy para powinna się rozstać.
Forum Radia Rock Parada.
Radio Parada dziewięćdziesiąt sześć F M.